Siema, siema, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Krzysiek i lecimy dalej z tym koksem. Diablo dwa Lord of Destruction, nasz barbarzyńca Kryniu rusza do akcji. Zobaczymy, co na nas dzisiaj czeka. Wiem, co na nas dzisiaj czeka, pamiętam dobrze. Musimy przeszukać wieżę na czarnych moczarach. Zobaczycie przy okazji idealne miejsce do mm, ekspienia, nie tyle ekspienia, co wyrzucania y, run. Wypadają tam runy naprawdę w ogromnych ilościach i zawsze możemy na, liczyć na jakąś runę. Jeszcze nigdy się nie zdarzyło tak, żeby nie było tam runy. Dobra, tu ich ominiemy. Ominiemy wszystkich. Oczywiście zapomniałem ustawić y, player set osiem. Jak żeby inaczej. O, zapomniałem też, że mamy tu krzyk cały czas ustawiony. Dawno, dawno nie grałem, a szkoda, bardzo konkretna gra. Chyba muszę zacząć częściej w to grać, częściej wrzucać dla was filmiki. Dobra, wchodzimy do wieży, ale zanim wejdziemy do wieży, sobie ustawię player set osiem. Akurat powinno nam w wieży zmienić już potworki na poziom, poziom wyższy. Zbadaj lochy pod ruinami. No to wchodzimy do piwnicy. Tak, chyba już jest ok, bo dosyć ciężko się bije przeciwników. Widzimy czerwonego wyróżniającego się, on zapewne jest magiczny. Naprawdę wielką ochotę mam pograć w to i będę dzisiaj z wami grał. Przynajmniej tą krótką chwilę wykonanie tego questa. Dobra, badamy, badamy. Trzeba szybko badać, tu sporo poziomów jest, z tego co pamiętam, około pięciu, sześciu poziomów. Oczywiście dawno też nie grałem w tą grę. Też mogę coś przekręcać, pomylić. Niedługo też pokaże się następny odcinek Morrowinda. Coś znowu tam wymyślimy. Przywołanie ducha wilka. Nie będziemy takich śmieci zbierać. No strzały też są nam niepotrzebne. Też od razu wyrzucimy strzały. Okej, co tam? Duży talizman i swój miejskiego portalu. Tak. Trudno.
Jak widzieliście, nie mamy miejsca już za zbytnio. Ale co, coś tu wypada jeszcze. Jest nadkruszony szafir. Dobra, niech sobie nasza towarzyszka, towarzyszka pozabija ich wszystkich. Co, po co ja tu wchodzę? Nie tu chciałem wejść, chciałem mapy odpalić, oczywiście mapę. Uuu, coś sporo talizmanów nam wypada dzisiaj. Dobra, tu jest czysto. Tak, zostało mi również poradzone, żebym zmienił te paskudne tasaki. I zrobię to. Zrobię, jak tylko będę miał coś lepszego na wymianę. A może to będzie dzisiaj właśnie. Bo jak wiecie, tutaj nie ciężko o porządną broń. A te są o tyle fajne, że dodają nam i do many, i do życia, kradną. Wspomogę się miksturką leczenia. Mimo że odpaliłem większą obronę, to i tak mogą być problemy. No jak widzicie, mana w ogóle nam nie schodzi już, chociaż non-stop używamy przecież magicznych rzeczy. Dobra, prymitywny nóż do rzucenia weźmiemy, bo to jakby nie patrzeć. czterysta osiemdziesiąt sztuk złota. Hełm, dwa miejsca na klejnot ma. Fajny, fajny. Dla nas fajny, tylko że właśnie tak. Tylko niepotrzebny. Okej, jest następny poziom. Poziom trzeci już. Uhuhu. Kurczę, znowu nie spojrzałem, jak zaczęliśmy. O której my to zaczynaliśmy grać. Trudno. Będziemy się bawić do upadłego. A przynajmniej do momentu, jak wybijemy wszystkich tu w podziemiach. Widzę, że spokojnie tutaj zdobędziemy poziom. Już nam sporo wzrosł, wzrósł pasek, odkąd zaczęliśmy grę. Mam również nadzieję, że nie słychać za bardzo tego napierdzielania w myszkę, tego klikania. No, bądź co bądź jest to tego typu gra właśnie, że należy jak najszybciej klikać, żeby jak najwięcej ciosów zadał. Wilcza głowa, nie będziemy nawet sprawdzać, co to jest, co tam ma ciekawego w sobie. Uuu, miksturka leczenia, chyba dwa, uu, nawet trzy z pasa nam zjechały. Dobra, to to na razie podniesiemy.
Jest jeszcze jedna miksturka. Wysysa manę. Dobrze, wysysaj manę. Mi mana tak bardzo nie jest potrzebna do szczęścia. O, no, dobrze. Przez przypadek wyszedłem na poziom niżej. Użyjemy sobie tego, powiedzmy to. Szybsze odzyskiwanie równowagi będzie sporo warte. Odzyskiwanie równowagi jest sporo warte. Chociaż do dzisiaj nie wiem, do czego to jest potrzebne. Tak, jeszcze, jeszcze poziom niżej będziemy musieli zejść. Skąd wiem, bo ten poziom niżej ma charakterystyczny układ i on się nigdy nie zmienia. Choćby mapa się zmieniała, to, to nigdy nie będzie zmieniony. Dobra, widzę, że kozły mają szybkość. Ktoś daje im aurę szybkości, właśnie ten pan. Oko wymiotów. I znowu wyrzucił jakiś hełm dla barbarzyńców, szczękowy kaptur. No tak, zużyłem zwój identyfikacji, a tu mi nie wyrzucili niestety. To na razie bierzemy go ze sobą. Jakoś te świeczniki ominimy. Proszę. Będzie chyba zarobkowy ten wyskok. Ile mamy kluczy ze sobą? osiem. No to klucz podniesiemy. No już mamy jedenaście. Jak widzicie, były trzy klucze. To dopchamy do pełnego staka dwanaście kluczy. Dobra, jeden możemy wywalić. Idziemy dalej. Szerzyć ból i cierpienie. Tak, i to jest ostatni poziom. Jak widzicie, zapaliło się zadanie również. I potworek zaklęty, duch zaklęty błyskawice i chyba wysy... A, duchy wysysają manę, zapomniałem. Widzicie, jak nam to strasznie ubywa. Dobra, jakoś sobie radzimy. O, poziom nawet nie wiem, kiedy nam skoczył. O, nawet dwa zwoje identyfikacji. Weźmiemy obydwa, a to dlatego, że najpierw sobie zidentyfikujemy to właśnie. I sobie zidentyfikujmy jeszcze to. Skowyt, mistrzostwo we władaniu toporami, czas działania trucizny. Dobra, weźmiemy to na handel. Nam się to nie przyda. Tak, weźmy sobie jeszcze zdolności bojowe. Mieczyk oczywiście w dłoń.
Przynajmniej na poziomie normalnym. W przypadku barbarzyńcy nie widzę innego rozwiązania, jak iść w dwa miecze i walczyć dwoma mieczami. Później można zacząć się, tak jak wspominałem, bawić trąbą powietrzną, bawić yy, bronią dwuręczną, bronią, która ma potężne obrażenia, niską szybkość ataku. Wtedy już przy trąbie powietrznej szybkość ataku nie jest nam potrzebna, on zawsze nam się zakręci z taką samą szybkością. Także jest to stałe wtedy. Jak widzicie, można się troszeczkę obłowić, a nasz barbarzyńca po zabiciu e, hrabiny wypowie nam ciekawą kwestię odnośnie właśnie ty, tego bogactwa całego, co tu się znajduje. W ogóle swoją drogą, kto w takich kubkach na ziemi trzyma kasę w pokojach, to chyba tylko e, Sknerus McKwacz. Ja nie wiem, czy oglądaliście, taka bajka kiedyś była, Kwacze opowieści chyba, był Skwerus McKwacz. To jest e, wujek czy stryjek Kaczora Donalda. E, I on trzyma, właśnie ma w domu safe, trzyma w nim całą, całe swoje bogactwo. Berło bierzemy, wilcza głowa dobrej jakości też, weźmy, zobaczmy, co ma w sobie. Kruk i poprawiona obrona, berło nic nie ma. Berło zatem wywalamy, to zrobimy tak. I na razie jest git. Zobaczmy. Pozbądź się nikczemnej hrabiny. Miksturka leczenia w użycie. Hmm. Dobra. O, jest jakiś duszek, łakomczuszek. Dobra, już nikogo nie ma. Dobra, tu dalej na razie nie idziemy. A poczyścimy jeszcze sobie z drugiej strony. Dobra, mapę wyłączam, żeby was nie denerwowała. O, jest miksturka leczenia. Ona tam mi się przyda w pasie. Na pasie, w zapasie. Dobra, wchodzimy teraz bić hrabinę. Chodź tu, mała. Weźmiemy sobie obronę i tłuczemy wszystko, co się rusza. O, padła hrabina.
Widzicie? Runo, nadkruszona czaszeczka, jeszcze jedna spreparowana głowa też się przyda. I kaska.
To mi wystarczy za nagrodę.
To mi wystarczy za nagrodę. Ładnie nam powiedział. Czyli jednoznacznie mówi, że możemy sobie przywłaszczyć skarb. Wszystko w temacie chyba. No. Tak. Zadanie wykonane. Jeszcze Andariel będzie miała chyba słówko do nas odnośnie hrabiny. No widzicie, troszeczkę się obłowiliśmy. Dosłownie wszystko wzięliśmy, nic. Coś bym wziął jeszcze. Powiedzmy lekką miksturę leczenia to upchniemy. Będzie nas sprzedaż. Zawsze parę grosza się dostanie jeszcze. O, Dekar.
Dobra robota. Dzięki odwadze i sprytowi udało ci się stworzyć nowy rodzaj alchemii. Tak.
Mamy nowy rodzaj alchemii. A to jednak Dekar chyba chciał coś nam powiedzieć odnośnie zabitej hrabinki.
Miłego dnia.
Charsi, porozmawiajmy z nią. Opierdzielmy jej wszystko niepotrzebne. Wszystko niepotrzebne, czyli wszystko. Klejnoty zostawię oczywiście tylko, one się przydadzą. Zobaczmy, co ma na sprzedaż jeszcze ciekawego. Jak to zwykle bywa, nic. No, trudno, trudno. Ale mamy, mamy troszeczkę zarobku. Spójrzmy na zegarek. Cholera wie, ile nagrywam. Nie pamiętam, kiedy zacząłem. Ale myślałem, że taki sam odgłos wyda. No cholera właśnie wie, kiedy zacząłem nagrywać. Ale myślę, myślę, że jeszcze coś, coś uda nam się zrobić. Porozmawiajmy z Gedem.
Miłego dzionka!
Poch tak, panie Hazard. Pewnie. Nie będziemy sobie żałować.
Jeszcze z trzy kliknięcia i lecimy dalej. Kryształowy miecz, bardzo kuszący. Aczkolwiek chyba teraz najlepiej by było albo długi miecz, albo pałasz. Tylko nie wiem, czy już mogę wyhazardować u niego. Nigdy nie pamiętałem, kiedy jaki przedmiot mogę hazardować u niego. Nic ciekawego, jak widzicie. Dobra, rzućmy sobie okiem na pas. osiem do życia, nasz pięć do siły. Wiadomo, który wybór jest właściwy. Dobra, hazard. Ostatni raz. Jest pasek. cztery do siły, nic ciekawego. Weźmy jeszcze łuk, zobaczmy. A łuk to muszę porównać.
Dzięki. Dzięki.
Już porównanie zakończone. Koniec, bo jak zwykle przechrzanię całą kasę naszą na to. Wow, tego zapomniałem sprzedać. No patrzcie, patrzcie, no to mamy z czego jeszcze pohazardować. Jeszcze raz sprawdzić pasek. No może hełm. Szybkie odzyskiwanie równowagi. Troszkę straciliśmy na tym. Wow, jak widzicie, znowu mnie wciągnęło. Wciąga mnie powoli ten hazard. O, może Claymore, Claymore, jakiś magiczny. Nie, koniecznie. Dobra, koniec, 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 koniec. Idziemy jeszcze odszukać teleport. W sumie to nie wiem. Nie wiem, ile tego nagrania już mamy. Powiedzmy, że mamy tyle nagrania i tyle nam musi chyba starczyć. Albo i nie. Nie, dobra. Nie bawimy się w takie rzeczy, nagrywamy do oporu. Lecimy jeszcze znaleźć, chyba tutaj będzie przejście na wyżynę Tame, Tome, a z wyżyny Tome będzie przejście na mm, Tak, nie, Mroczna Knieja. Ja nie chcę do Mrocznej Kniei, a chcę na wyżynę Tome. Albo Tchome. Tahome. Hmm. Dobra, zabita. A czemu chcę na tamtą wyżynę? Bo z tamtej wyżyny wchodzimy na zewnętrzny monasteryt, czy jakoś tak to się tam nazywało, nie pamiętam już. A stamtąd prosta droga do Kowala. O, zmęczył się. Wow, czempion chyba jakiś podleciał, bo się pali na zielono aż. Klejnot. Tak, klejnot wypadł. Następny czempion. Dobrze, dobrze. Zawsze trochę więcej kaski z niego wypadnie. No, z tej akurat nic nie wypadło. Dobra, zacznij biegać, chłopie. Bo nam do jutra zejdzie szukanie. O, trupia głowa. Fajne, fajne. Szkoda, że nie ma magicznych żadnych rzeczy. Nie dodaje magicznych rzeczy. Jakby dodawała, to wszystko jasne, wiadome. Możemy zarobić. Czuję znaczny przypływ sił. Nasza towarzyszka zyskała poziom w tym momencie. Tak, ona też poziom zyskuje. Nie wiem, czy mi się chce z nimi walczyć. Właśnie, chyba mi się nie chce. To ich w cholerę ominiemy. Czeluść. O, napijmy się łyk wody. I biegniemy dalej wzdłuż ścieżki, która nam się maluje pięknie na ekranie, na mapce. No, chyba zaraz kichnę, ale to jeszcze nie jest przesądzone. Nie, dobra, wciągnąłem. Wciągnąłem kichnięcie. O, pierwszy raz potworek nam się trafił z niewrażliwością na błyskawicę. Taka ciekawostka. Na koszmarze będzie się niestety nam sporo czegoś takiego yy, zdarzać. Zabij ją. Dziękuję. Mam się tutaj poprzestawiała cała, całe ustawienie mikstur. Musiałem szybko to zmienić. Klasztorna brama i jest zewnętrzny monstryt, monastyr, nawet szamani w pierwszej kolejności. Jasna sprawa, ożywiają, robią nam dodatkową robotę. Jeszcze jeden Yeti przy okazji się trafiło. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery i piąta z pułapką. I jest teleport na Marsa. Do obozowiska Łotrzyc. Gdzie moja kochana Andariel?
Witaj w imieniu zakonu.
Nie Andariel, tylko Akaro. Andariel to będzie później.
Dobry wieczór.
Identyfikacja przedmiotów. Do Chelsea. Chelsea.
Tak?
Trzeba je opierdzielić wszystko. To też sprzedam. Co tam? Trzeba w końcu zacząć zarabiać, a nie wydawać wszystko na hazard. Tak. To opierdzielimy. Czemu sobie te zacząłem zostawiać? Bo w zbrojach, w hełmach dodają do siły. Chociaż tak pewnie tych kryształów nigdy nie będziemy wykorzystywać. I miksturka do skrzynki. Handel naprawa. To sprzedajemy jeszcze. Jeszcze raz handel naprawa. Nie byłbym sobą, jakbym oczywiście ostatni raz nie wziął hazardu.
Witaj.
Trzy razy tak, do trzech razy sztuka. Szukamy broni dla siebie. Zobaczmy w ogóle. Tak, tu coś trzymamy jeszcze. Też trzeba to opierdzielić. Dobra, nie ma broni, są rękawice. Przywracają jedną wytrzymałość. W sumie nic ciekawego. Wow. Wow.
No to mamy nowe buty. Tak, szukałem nowej broni, mam nowe buty. Też tak może być. Mamy też mało kasy. Tak nie może być. Dobra, ja się z wami żegnam. Chyba będzie już dobra długość odcinka. No, powinno być pod dwadzieścia minut. Nie wiem dokładnie, bo jak zwykle sobie nie spojrzałem na zegarek. Ale ja się z wami w tym momencie żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Diablo dwa, w którym co będziemy robić? Będziemy musieli zabić kowala, żeby uzyskać młot Malusa. Malusa Horadrimów, Malusa Horadrimów, tak, młot Horadrimów jakiś. Także to zobaczycie w następnym odcinku Diablo dwa. Ja was już serdecznie na niego zapraszam. Do zobaczenia. Cześć.